Teraz Wam zaprezentujemy wersję B, czyli tą złą, taką nieprawidłową, w której na pewno nie powinniście jeździć po mieście. Ale pamiętajcie oczywiście, że my tą całą wersję B, czyli tą złą, calutką, robimy pod opieką dzielnych polskich medyków. Stoją tam za krzakami jak coś. Miejmy po prostu nadzieję, że Erykowi nic się nie stanie. Zaczynajmy. Ależ stop, no co to miało być? Po pierwsze, yy, przy tym oto pięknym skręcie nie rozejrzał się, nie pokazał ręką, w którą będzie stronę podróżował dalej. Na pasach nie pomodlił się, nie przeprowadził y, roweru przez przejście dla pieszych. Po trzecie, nie ma kasku, nie pomodlił się.
Pamiętajcie, bezpieczeństwo dzieci jest zawsze najważniejsze.